You Get What You Give i New Radicals w Eska Rock. Za dwadzieścia pięć minut będzie dziesiąta. No tak, wspominałem, że dzisiaj przed południem będę miał dla was parę kultowych historii podpartych kultowymi kawałkami, ale nie wspominałem chyba, że będę miał także dla was prezenty. I dzisiaj to będzie propozycja dla tych, którzy jutro będą w Poznaniu wieczorową porą, bo właśnie tam na specjalnym jubileuszowym koncercie, a właściwie występie, spektaklu można by powiedzieć, pojawi się kultowy kabaret Mumio. No i zaproszenia właśnie na ten spektakl, na ten pokaz będę miał dla was dzisiaj przed godziną dwunastą, także już teraz uczulam, że takie przyjemności na was będą czekać, szanowni państwo. New Radicals za nami, za chwilę wracamy z Queens of the Stone Age.
Autopromocja.
To jest marmur. To jest żelazo. To jest metal.
A właściwie to człowiek z metalu. Tu Krzysiek Sokołowski z Nocnego Kochanka. W każdą środę po dwudziestej pierwszej gram dla was w S C Rock wyłącznie metal. Rozkręćcie swoje odbiorniki na full i bądźcie gotowi.
Człowiek z metalu. W każdą środę po dwudziestej pierwszej w S C Rock.
Autopromocja. Reklama.
R T V Euro A G D. Wietrzenie magazynów. Finał. Obniżki na tysiące produktów. Pralka Whirlpool Fresh Care Plus. Pranie i odświeżanie parowe. Najniższa teraz ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Teraz za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I do lutego nie płacisz. Do pięćdziesięciu rat zero procent na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. R R S O zero procent. Promocje do jedenastego września. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Miłośnicy koni, spotkajmy się na Warsaw Jumping. Najlepsi jeźdźcy Europy, skoki, wyścigi, wystawcy, zawody Hobby Horse. piąty ósmego września, Tor Służewiec. Bilety warsaw jumping kropka com. Organizator Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.
Patrz, Barbara, ale w Media Expert jest mega.
No. No.
A, a, a tamta, tamta, tamta to jest mega.
O, mega, mega.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład dwumetrowa srebrna lodówka Samsung A I. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o pięćset złotych.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz polska papryka czerwona luz tylko pięć złotych za jeden kilogram, a papier toaletowy dwuwarstwowy Samel jedynie pięć złotych za opakowanie ośmiu rolek. Netto. Patent na tanie zakupy.
My, pracownicy Agaty, chcielibyśmy Państwa zahipnotyzować. Powtarzajcie za nami. Agata to nie tylko meble, ale też dodatki.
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 I akcesoria.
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 Teraz hipnotyzująca promocja na tysiące dodatków w Agacie. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej albo trzeci wow, aż dziewięćdziesiąt procent taniej. Wybieraj lampy, dywany, pościele, garnki i wiele innych dodatków. Tylko do czternastego września. Szczegóły w sklepach i na agata meble kropka p l. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Reklama.
Eska Rock. Radar.
Zapraszamy, Michał Prokopowicz. W tle wydarzeń z ostatnich dni fani różnych nieistniejących już zespołów zaczęli snuć marzenia ich potencjalnej reaktywacji. Wśród wymienionych grup często pojawia się na przykład The Smiths, czy oczywiście legenda brytyjskiej sceny Pink Floyd. Już jakiś czas temu swoje zdanie na ten temat wyrazili Nick Mason i Roger Waters. Co o tym sądzi David Gilmour? Jak powiedział, ten temat już nieco go nudzi i dobitnie stwierdził, że to koniec. O szczegółach przeczytać na s k rock kropka p l.
Eska Rock. Radar.
Hi, this is Ozzy Osbourne.
Greetings, my name is Brandon. I'm in the band Incubus.
Zespół Perfect, Grzegorz Markowski.
Dobrze rokuje.